Podczas tworzenia nowego Audi A trzy projektanci zadali sobie pytanie: jak można ulepszyć wspaniały samochód? Na zewnątrz pierwszą rzeczą, którą zauważysz, jest nowa atrapa chłodnicy z pojedynczą ramką oraz ostre kształty maski, które nadają A trzy niepowtarzalną obecność na drodze. Reflektory L E D są bardziej płaskie, z charakterystycznymi konturami zewnętrznymi, a przeprojektowane tylne światła zostały wzbogacone o dynamiczne kierunkowskazy. Opracowując A trzy, projektanci chcieli stworzyć samochód, który daje maksimum wydajności, bez poświęcenia przyjemności z jazdy dla kierowcy i jego pasażerów. Technologia pomaga przekształcić tę wizję w rzeczywistość, dodając do tego wysoce wydajne silniki T D I i T F S I oraz najnowsze skrzynie biegów. Nowa deska rozdzielcza skoncentrowana jest wokół kierowcy i została wykonana z najwyższej jakości materiałów. Całkowicie nowy projekt M M I z zintegrowanym touchpadem i standardowym wysuwanym wyświetlaczem oznacza, że sterowanie systemami samochodowymi jest łatwiejsze niż kiedykolwiek. Modele S-Line umożliwiają zmianę układu kierowniczego dzięki systemowi Drive Select. W segmencie premium po raz kolejny nowym standardem jest system asystenta pasa ruchu, który wyświetla ostrzeżenie przed kolizją i automatycznie hamuje awaryjnie, gdy wykryje zagrożenie na drodze. Połączenie elegancji, piękna i prostoty nadaje temu modelowi wyjątkowego charakteru. To jest właśnie nowe Audi A trzy osiem V Sportback.